Witam i zapraszam na czwartą część o kastach. W polskim internecie o kastach prawie nic nie ma. Ja sama słucham albo czytam o nich po rosyjsku i dzielę się wiedzą z Państwem. Dodaję też od siebie, bo od długiego czasu sama obserwuję ludzi, znanych i nie tylko pod kątem przynależności do kasty. Ta wiedza, jeśli jest używana w interakcji z innymi, pozwala nam zaoszczędzić energię i nerwy. Na początek przypomnijmy sobie, jakie są w ogóle kasty. Pierwsza kasta to robotnicy, których możemy najczęściej spotkać na wsi lub fabrykach. Wyróżniają się siłą fizyczną, bo ich zadaniem jest wyćwiczenie ciała. Wierzą we wszystko, co im się powie. I teraz powiem coś kontrowersyjnego, za co pewnie polecą nienawistne komentarze, dislajki, w ogóle co ty gadasz i ty lepiej poczytaj książki historyczne albo nabierz empatii. Rzeź wołyńska to dość bolesny temat dla Polaków. Te zwierzęta, które wtedy napadały i mordowały, to właśnie typowa pierwsza kasta. Niewykształceni wieśniacy bez żadnych ludzkich odruchów. Bardzo często tę kastę wyróżnia brutalność. We wspomnieniach ludzi, którzy to przeżyli, słyszymy: on był naszym sąsiadem i nagle przyszedł z siekierą. Przyszedł, bo ktoś mu kazał, jakiś wyższy autorytet. Przecież to coś własnego rozumu nie miało. Dlatego nie warto osądzać całego narodu. Moją rodzinę na przykład uprzedziła sąsiadka Ukrainka i kazała przed nimi uciekać. A propos narodów, pierwszokastowy kraj to na przykład Irak, no z wiadomych przyczyn. Druga kasta to tak zwani kupcy. Ludzie, którzy robią pieniądze z niczego. Lubią przyjemności i żyją według dewizy: w życiu trzeba wszystkiego spróbować. Dlatego potrzebują nowego i nowego. Nie mogą siedzieć w jednym miejscu, bo chcą być wszędzie i wszystkiego spróbować. W tej kaście człowiek uczy się zaspokajać i kontrolować swoje zachcianki. Często w tej kaście ma się do czynienia z różnymi zboczeniami, bo w końcu trzeba wszystkiego spróbować. Pewni panowie z Dubaju mieli zachcianki na zagraniczne modelki i stąd biorą się suchary takie jak spotykają się dwie modelki z Dubaju, za ile kupiłaś tę torebkę? Za dwa klocki. Albo nagłówki na wykopie: bogaci Arabowie sra polskim modelkom do ryja. Ja przepraszam, to był cytat. Co wyróżnia przedstawicieli drugiej kasty, to brak wrogów. Dla nich wszyscy są przyjaciółmi. Hollywood to taka wylęgarnia drugiej kasty. I tam przyjaźń to pieniądz, więc po co mieć wrogów? W końcu nawet sama Kim Kardashian twierdzi, że swoją popularność zawdzięcza w pewnym sensie Paris Hilton. Zadanie kupców to nauka komunikacji. Mogą nie mieć poglądów i zasad moralnych, mogą oszukiwać i nic sobie z tego nie robić. Druga kasta może też sprzedawać kursy o rozwoju duchowym, bo można na tym nieźle zarobić. Komunikacją zdobywają to, czego chcą. Dlatego druga kasta odpowiada za reklamy wciskające nam kity. Szczyt drugiej kasty to aktorzy, którzy tak świetnie grają, że aż im wierzymy. Ja niedawno obejrzałam rosyjski serial o Andrzeju Czikatiło i w nim Konstantina Czeriomuszkina zagrał Aleksiej Kirsanow. I to tak zagrał, że aż mnie zahipnotyzował. Nienawidziałam gościa na ekranie, dopóki nie obejrzałam wywiad z aktorem, który okazał się chyba najmilszą osobą, jaką widziałam. Trzecia kasta to wojownicy. Polityka, monarchia, mundurowi i tak dalej.
Dla wojowników ważny jest status, władza i prestiż. W tej kaście człowiek uczy się siły woli. Często wojownicy godzinami siedzą na siłowni, nabierając cech wojownika. Nieważne, że na polu minus dwadzieścia. On będzie szedł kilka kilometrów na siłownię na trening. Pracują nad dyscypliną i cechami lidera. Uczą się władzy nad sobą, żeby móc władać innymi. Często wybierają jeden kierunek i dążą do uznania w nim. Mogą kilka lat uprawiać sport, a potem przerzucać się na politykę lub biznes, jak na przykład zrobił to Grzegorz Krychowiak. Czwarta kasta to magowie, którzy czują energię i chcą zdobywać wiedzę o tym, gdzie tak naprawdę żyjemy. Magowie najczęściej spotykają się z niezrozumieniem. Często są nauczycielami duchowymi. Nie trzymają się programu życiowego, typu rodzisz się, uczysz, studiujesz, kariera, rodzina, praca, emerytura i śmierć. Wielu przedstawicieli czwartej kasty nie ma nawet rodziny, bo poświęcają swój czas rozwojowi i chcą opuścić Matrixa. Czwartokastowe dzieci nieraz słyszą o sobie za plecami albo prosto w twarz, że są dziwakami. Człowiek w czwartej kaście nie dzieli ludzi na narodowości i rasy. Nie daje się wciągnąć w propagandę. Każdy, kto obejrzał moje poprzednie filmy o kastach, dał lajka i może napisał komentarz o miłej treści, może tylko i wyłącznie należeć do czwartej kasty. A dlaczego? A to dlatego, że pierwszy film był na podstawie książki Rosjanina Aleksieja Pochabowa i nie było komentarzy fuj, to przecież ruskie. Człowiek czwartej kasty nie zamyka się na to, co mówi speaker, tylko i wyłącznie przez jego pochodzenie etniczne. Określenie swojej kasty to zadanie sobie pytania, co państwa motywuje i czym się państwo kierują w życiu. Jeśli wiedza, to kasta czwarta. Władza, nawet minimalna, to trzecia. No, uznanie też. Przyjemności i zachcianki, byle zarobić na nie, znaczy się druga. A pierwsza to?
Hobby jak u klasyka. Raz dziennie coś ciepłego i żeby do pierwszego starczyło.
System kast określa poziom świadomości człowieka, jego motywację i sens życia. Pierwszą kastę motywuje przeżycie, drugą zachcianki i nawiązywanie kontaktów. Hollywood drugokastowy się na tym trzyma. Tam jest ważne, kogo znasz. Trzecią kastę motywuje władza i uznanie, a czwartą wiedza i własny rozwój. Pierwsza, druga i trzecia kasta żyje dla czegoś, a czwarta dla siebie, dla swojego rozwoju. Pierwsze trzy kasty mogą utracić motywację po osiągnięciu swojego celu. Dlatego wielu sportowców, trzecia kasta, po osiągnięciu celu przestaje pobijać rekordy. Nierzadko zaczynają pić. Niektórzy próbują swoich sił w polityce, jak na przykład Witalij Kliczko, bokser, który został burmistrzem Kijowa. W każdej kaście jest też coś jak początek, środek i szczyt. Początek pierwszej kasty to zwykły robotnik fizyczny, a szczyt to rzemieślnik. Szczyt drugiej kasty zarabia miliony. Można określić jeszcze według pytań, które człowiek zadaje. Pierwsza kasta, która znajduje się na poziomie czakry Muladhara, zadaje pytania związane z przeżyciem, czyli gdzie zarobić na przeżycie. Druga pyta, skąd brać pieniądze na przyjemności, bo jest na poziomie czakry Swadhisthany, związanej z seksualnością. Trzecia kasta, czakra Manipura, pyta o uznanie, respekt, status, siłę i wolę. Uczą się siły woli i wpływać na świat, żeby inni ich szanowali.
Magowie pytają o zmianę świata na lepsze, czyli jak mogą pomóc temu światu. Pierwsza kasta nie może bez fizycznej pracy i często masterkuje w domu. Druga nie może bez komunikacji i przebywania z innymi. Trzecia nie może nie rządzić, a czwarta nie może bez praktyki medytacji. Nasza dieta też określa nasz poziom świadomości. Kiedy wybieramy co zjeść, warzywa czy mięso. U rozwijających się duchowo podnosi się energia, dlatego rezygnują z ciężkiego jedzenia, na przykład z mięsa, bo jest im ciężko na żołądku i cała energia jest skierowana na jego trawienie, a nie na praktyki duchowe. Pierwsza kasta je wszystko. Druga je szczególnie na wynos, bo ciągle gdzieś się spieszy. Trzecia ceni sobie jakość jedzenia, lubi jeść drogo i niedużo. Czwarta je coraz mniej, bo pełny żołądek zabiera za dużo energii. Czwarta kasta rezygnuje z mięsa, ryb i jajek, tak jak ich praca jest związana z wyższymi czakrami, a trawienie to manipura. Może być też tak, że człowiek trzeciej kasty jest zwykłym pracownikiem fizycznym, bo nie wierzy w siebie i w to, że on może być nad tymi pracownikami. Takim ludziom często się mówi, co ty tu jeszcze robisz, możesz znaleźć lepszą pracę. Mimo to rządzą w tej pracy, wykłócają się i dyskutują. Znam pewnego człowieka, typową trzecią kastę, ale taką typową, który tak robi. Nawet jak pracuje na kogoś, to szuka sposobu na rządzenie, tak w cudzysłowie, zza kulis. Kasty łączą się też z czakrami, o czym przed chwilą wspominałam. Pierwsza kasta to poziom czakry Muladhara, która odpowiada za przeżycie. Druga kasta to poziom czakry Swadhisthana. Trzecia kasta to poziom czakry Manipura. Kasta trzecia, wojownicy. Ma trzy poziomy. Dół czakry Manipura to brutalni wojownicy. Środek czakry Manipura to sprawiedliwi wojownicy. I szczyt czakry Manipura to szlachetni wojownicy. Czwarta kasta, magowie, to czakra Anahata. Od tej czakry zaczyna się rozwój duchowy. Człowiek uczy się od tej czakry bezwarunkowej miłości. Od Anahaty człowiek zaczyna czuć to, co odczuwają inni. W czwartej kaście są jeszcze tak zwane podkasty, jakby podkategorie cztery jeden, cztery dwa, cztery trzy i cztery cztery. Anahata czakra to poziom cztery jeden. Poziom cztery dwa to czakra Vishuddha. Poziom cztery trzy to czakra Ajna, a poziom cztery cztery to czakra Sahasrara. I kiedy człowiek wychodzi na poziom czakry Anahata, tej, na poziom tej zielonej czakry, zaczyna czuć energię. Na tym poziomie człowiek nie broni swojej pozycji jako jedynej prawidłowej. Żyje według zasady pozwól sobie być sobą, a innym być innymi. Porozmawiamy o przejściu z trzeciej kasty do czwartej. Niestety w ostatniej książce pana Aleksieja nie było o tym mowy. To bazować będę na informacji od Darii Arion, mojej ulubionej jasnowidzącej, i Jewgenija Dżima. W opisie linki do ich filmów, tylko niestety po rosyjsku. Kiedy człowiek przechodzi z trzeciej kasty do czwartej, to chce rozszerzać swoją świadomość.
Mimo to bywa, tak mówiła pani Daria przynajmniej, ona ma większe doświadczenie w tej kwestii. Mimo to często taki człowiek przechodzący z trzeciej kasty do czwartej odrzuca ezoterykę albo uważa się za wielkiego ezoteryka. Przypomina to efekt Dunninga-Krugera, bo ma jeszcze małą świadomość, siedzi w jednym, nie rozwija się. Nauczył się kiedyś gdzieś czegoś ezoterycznego i trzyma się tej nauki latami. Nie otwiera się na nic nowego, tak jakby stoi w miejscu. I przechodzących z trzeciej kasty do czwartej z dzieciństwa ciągnie do ezoteryki, magii, kart i tak dalej, ale to skrywają. Bywa tak, że mogą nawet hejtować ezoteryków, tak jak wciąż prowadzą walkę o duchowną konkurencję, bo mają jeszcze trzeciokastowe myślenie. Jewgienij Dżim w swoim filmie Przejście z kasty wojowników do kasty magów mówi o tym, że przechodzący zaczynają od poznawania czegoś nowego. Czytają książki, oglądają filmy i interesują się różną informacją. Kiedy ma już dość czytania tego samego, pojawia się zainteresowanie ezoteryką. Zapisuje się na kursy na przykład. Żeby się rozwijać, musi wykorzystywać te informacje w praktyce. Od tej kasty ludzie zaczynają się interesować rozwojem duchowym. Przejście z trzeciej do czwartej kasty ma miejsce, kiedy nie możemy żyć bez rozwoju duchowego. Otoczenie się zmienia, bo nie nadąża za takim człowiekiem, a on sam spotyka się z niezrozumieniem z ich strony. Kiedy poziom takiego człowieka wychodzi na czakrę anahatę, zaczyna czuć energię, czytać ezoterykę i zastanawiać się nad sensem życia. Zadaje pytanie, jak zbudowany jest ten świat. Zaczyna interesować się astrologią, numerologią, starożytną historią, ogólnie tym, czego w szkole nie uczą. Traci zainteresowanie imprezami i dyskotekami, jeśli wcześniej to robił. Woli pobyć samemu, pomedytować. Porozmawiajmy trochę o najwyższej czwartej kaście i samotności. Czwarta kasta często czuje się samotna i niezrozumiała. Ma mało przyjaciół albo w ogóle. Czwarta kasta jest wybredna w wyborze życiowego kompana. Mówię teraz z własnego doświadczenia, że ja sama tak mam. Na przykład nie dałabym rady być z kimś, kto pali, pije, je mięso i nabiał. I nawet jeśli trafiłby mi się człowiek, który nie pali, nie pije, ale je co chce, to i tak kręciłabym nosem. Tak wybiera sobie partnera czwarta kasta. Wszystkie punkty, czyli nasze oczekiwania od człowieka, muszą się zgadzać. Często czwarta kasta zawyża kastę innych ludzi. Czwartej kasty często niższe nie rozumieją, dlaczego przez długi czas mogą być sami. Dla drugiej kasty samotność to tortura. Oni ciągle muszą być z ludźmi. Dla czwartej kasty bycie wśród ludzi często jest torturą. Pamiętam, z jaką reakcją się spotykałam, kiedy mówiłam, że podróżowałam sama przez pewien czas i że dla mnie to norma pojechać gdzieś sama, bez nikogo. Oczywiście było to niezrozumienie ze strony otoczenia, bo jak tak, podróżować trzeba z kimś i tym podobne. Oczywiście to ostatnie to zwykły program, który czwartą kastę ani ziębi, ani grzeje. Zanim kupiliśmy samochód, musieliśmy jeździć autobusami. I dla mnie bycie w autobusie pełnym ludzi to męka.
Po dwudziestu minutach jazdy czuję się jak wyciśnięta cytryna. Szczególnie gdy jechaliśmy do galerii w weekend, gdzie są tłumy ludzi. Nie dość, że w autobusie ucieka mi energia, w zatłoczonym autobusie, to jeszcze w takim zatłoczonym miejscu. Po dniu spędzonym w galerii ja byłam nie do życia. Tydzień temu w środę byłam w tej samej galerii o dziewiątej rano i nie było tam prawie nikogo. Po wyjściu z niej nie miałam takiego uczucia wyciśniętej cytryny. W czwartej kaście ciężko jest być w takich zatłoczonych miejscach, szczególnie gdy nie stawiają ochrony energetycznej, bo działają na nich energie ludzi wokół. Ciężko im jest też w towarzystwie drugiej kasty, która często imprezuje i pije alkohol, wpuszczając w siebie cały ten syf o niskiej energii. Przejdźmy jeszcze do dwóch znanych osób, które można omówić pod kątem kast. Na pierwszy ogień Doda. Żyje jak druga kasta, ale wydaje mi się, że jest trzecią przechodzącą w czwartą. Od początku. Doda zawsze podkreśla, że jest z małego miasta, a jej rodzina nie jest bogata. Jak sama o sobie opowiada, zapracowała sobie na to, co ma. W wieku czternastu lat przeprowadziła się do Warszawy, najpierw był teatr, uczyła się śpiewu samej Zapędowskiej, dalej zespół Virgin, który na początku swojej kariery dużo nie zarabiał. Doda jeszcze podkreśla rolę sportu w jej życiu i ojca sportowca, który, z jej słów, ją trenował i uczył takich wartości jak honor i gra fair play. To jest typowe dla trzeciej kasty, bo w tej kaście człowiek uczy się siły woli i takich wartości jak honor. Sportowcy to właśnie trzecia kasta, bo walczą o pierwsze miejsce. Ponoć Doda kieruje się nimi w swojej karierze w showbiznesie. Potem stawała się coraz bardziej popularna, to wiadomo, większe kontrakty, aż wyrobiła sobie imię, no niejaką markę, na której teraz zarabia. No i co tam było? No Virgin, medialny związek z Majdanem, lody Dody, które kupowałam jeszcze siedemnaście lat temu. Gwiazdy tańczą na lodzie, aż mi wstyd, że kiedyś to oglądałam, ale dobra, to były inne czasy. Dzięki swojej pracy w tym biznesie Doda przez pewien czas wyglądała i zachowywała się jak typowa druga kasta. No bo kto pamięta Gucci i Maja podaj torbę. Sama Doda przez pewien czas nosiła podróbki znanych marek i mówiła w wywiadzie, w którym reaguje na swoje stare zdjęcia, że zawsze marzyła o wielkiej garderobie. Chodzi o to, że druga kasta lubuje się w drogich, luksusowych markach i Doda, nie mając wtedy tych pieniędzy, też tak chciała. W tym samym wywiadzie przyznała, że gdy było ją już stać, to wpadła w zakupoholizm w pewnym momencie i nie liczyła się z tym, no ile wydaje w prawdziwym Gucci. Reality show też jest dla drugiej kasty i Doda tam wystąpiła w barze, żeby wypromować zespół Virgin. Powiedziałabym, że Doda wychowywała się w duchu takiej trzeciej kasty, żyła i pewnie dalej żyje jak druga. Chociaż co do tego nie jestem pewna. Na pewno przez jakiś czas y, Tak zachowywała się jak druga kasta. W poprzedniej części mówiłam, że aktorzy i piosenkarze to druga kasta najczęściej. No nie zawsze, ale najczęściej. Jej drugokastowa kariera zapewniła jej życie na wysokim poziomie. Wspominałam na początku o jej możliwym przejściu do czwartej. Mówię możliwym, bo no nie znam jej prywatnie, nie wiem jak to u niej jest, ale Doda od dobrych kilku lat siedzi w astrologii i rozwoju duchowym. Często druga kasta się tym zajmuje, żeby zarobić, albo dlatego, że jest to modne. Doda, na moje oko, traktuje to poważnie. Ona kiedyś mówiła, że jest czarownicą, jak jej babcia, i zaczęła studia na kierunku psychologii, bo fascynowało ją i pewnie dalej fascynuje rozkładanie człowieka na czynniki pierwsze. Doda to dopiero ktoś. Trzy kasty u niej widać. A jak to się dzieje? No dlatego, że Doda włączyła w sobie te kasty. Druga dała jej dochód, trzecia wartości i siłę woli, a w czwartej teraz poszukuje sensu. Shakira według mnie, ale mogę się mylić, to druga kasta. Ona jest tak przyjemna i miła, tak jakby, tak jakby w ogóle nie miała wrogów. Jej zawód odnosi się też do drugiej kasty. Nawet nie wiem, czy Piqué jest dla niej teraz wrogiem, czy nie. A tak a propos Piqué, bo na tej części się skupię. A dwa lata temu w czerwcu budzę się rano, biorę telefon do ręki, a tam jakieś wiadomości przychodzą ze świata, a jedno było, Shakira i Piqué się, Piqué się rozstali. Dla mnie to był szok. A tyle lat razem, dwójka dzieci. No ale dobra, śledzę dalej, co się dzieje. Oczywiście wydało się, że Piqué spotkał kogoś innego i za to ja go nie osądzam. Rozwaliło mnie, jak ktoś nazwał nową dziewczynę Piqué, ta młoda, co wyżerała Shakirze dżem z lodówki. No wiele rodzin się rozpadło, bo żona czy mąż kogoś spotkali, chcieli być z tą osobą. Ja tego nie osądzam, no takie rzeczy się dzieją. Jedyne, co mnie zastanawiało, to dlaczego on tak długo się z tym krył i nie mówił nic Shakirze. Nie pamiętam, gdzie to przeczytałam, nie mogę teraz tego artykułu znaleźć, ale ponoć chodziło o to, że Shakira dużo pieniędzy zainwestowała w jego firmę. W tę firmę, co się Kosmos nazywa. I jeśli to jest powód, to jest to takie typowo drugokastowe. Związki trzymające się na kasie. Możliwe, że to, co powiem, wielu się nie spodoba, bo przecież Shakira ma prawo wyrażać swój ból, ale ona nie tylko go wyraziła, ale jeszcze nieźle na nim zarobiła. Druga kasta ma to do siebie, że na wszystkim zarabia. Nawet na własnym cierpieniu. Najpierw była ta monotonia, potem z Bizarrapem nagrała tak zwany diss na Piqué z Karol G. Te Quedó Grande, aż wydała płytę Las Mujeres Ya no Lloran, czyli tam kobiety już nie płaczą. I Shakira sama mówiła, że pisanie tych utworów było dla niej niczym terapia. I ona no, ma prawo się tak czuć. Jeśli jej to pomaga, to musi to z siebie tak wyrzucić i przy okazji nieźle na tym zarobi. Szkoda tylko, że cierpią na tym dzieci, które słyszą, jak ich mama w swoich piosenkach opisuje, jak bardzo została zraniona przez ich ojca, a dzieci niestety często dzielą na dobrych i złych. Dzieci chcą mieć kontakt zarówno z mamą, jak i z ojcem. A co robić, jak mama cierpi przez ojca? Zarzucano jej właśnie to, że sama najpierw robi show na swojej sytuacji rodzinnej, a potem wydaje oświadczenia, w których prosi o zostawienie jej dzieci w spokoju.
I dobrze, że ostatecznie doszli do porozumienia w sprawie opieki nad dziećmi i mogła się z nimi przenieść za ocean. Media też moim zdaniem bez sensu się tak rozpisywały o dzieciach, jak Shakira je zabrała do Ameryki. Potem takie komentarze czytam pod tym artykułem, porywaczka albo mówicie, że z Kolumbii. Prawdopodobnie polecą we mnie zgniłe jaja, ale no ja to widzę tak. I zdaję sobie sprawę z tego, że są ludzie, którzy bez namysłu odrzucają to, o czym mówię tutaj i mówiłam w innych filmach. Ktoś mi nawet komentarz napisał pod jednym, że co to za bzdury. Komentarza nie ma, już usunęłam. Jewgienij Dżim w swojej transmisji mówi o tym tak. Każdy widzi świat po swojemu. Każdy widzi to, na co patrzy. Na co patrzy człowiek. Na poziom, na którym się znajduje. Rozumieją Państwo, czemu się to dzieje. Dlaczego ludzie państwa nie rozumieją? To nic, że ludzie państwa nie rozumieją. Najważniejsze, żeby państwo ich rozumieli. I rozumieli, dlaczego oni państwa nie rozumieją. Kiedy rozumieją państwo, dlaczego oni państwa nie rozumieją, to znaczy, że są państwo wyżej niż oni. Wyżej stojący zawsze zrozumie niżej stojącego. Miałam kiedyś kolegę, a trochę starszego od siebie. Ja miałam wtedy dwadzieścia lat, a on trzydzieści jeden, który często mówił takie zdanie do mnie, <laughs> które można odnieść do kast. A mianowicie, to co ty teraz trawisz, ja już dawno wysrałem. Dlatego człowiek czwartej kasty zrozumie mechanizmy zachowania człowieka drugiej czy trzeciej, bo to, co oni teraz trawią, on już to dawno wydalił, on już to dawno przerobił. Człowiek czwartej kasty wie, jak rozmawiać z pierwszą, drugą i trzecią kastą. Wie, jakich słów używać, żeby do nich dotrzeć. Mieli Państwo taką sytuację? Na przykład, że tłumaczyli Państwo komuś, a człowiek nie ogarnia. No właśnie, do trzylitrowej butelki pięć litrów nie nalejemy. I tak też jest z ludźmi. Dziękuję wszystkim oglądającym za uwagę. Myślałam, że trzecia część będzie ostatnia, ale widać, można na te tematy rozmawiać godzinami. Do zobaczenia, mam nadzieję, już w piątej części.